Nie, no tam, dobrze. W lewo.
Dobra.
Co tam, Lilanko, widzisz?
Coś mnie zależy. Coś coś
No chodź, mój skarbie.
No to tylko pająk nie będzie moje ugryźć. Będzie budu pająk. Będzie budu pająk. Będzie to pająk.
No idź.
Boję się pająku.
Przecież nie ma pająków.
Boję się. Daj moją rączkę. Daj moją rączkę. No daj moją.
No to chodź z tej strony, tu.
Będzie to pająk?
A mogłabyś się uspokoić już?
No, boję się pająku.
Nie ma pająków.
No. O.
To mama jest. To musi, a tam no?
No, będzie pająk.
Chyba otworzył nas po czwórce dzieci.
No idziemy do powozowni, zobaczymy.
Ja.
Jej, to jest. To jest siodło. Albo kupek, nie jakiś.
Mm, to pewnie skórzane wszystko.
Takie siodła.
Jeżeli pan nagrywa, to nie można, bo to nie nasze obiekty są.
Słucham?
Także nie można fotografować tutaj, bo to nie są nasze obiekty.
Mhm. Mhm.
I tam jest taka, taka tabliczka, żeby...
Ja się pytałem, czy można kamerować, dlatego, dlatego...
Nie można kamerować. Nie można, to jest wyjątkowe miejsce, bo to nie są nasze obiekty, my nie mamy pozwolenia na to.
Aha.
Żeby także, no jeżeli nie...
Ale śliczny.
Pawia też mo nie można kamerować, bo jest, nie ma licencji?
Dobra, nie?
Ale piękne. Tu też są. Nie, to nie są chyba pawie. Zaraz się okaże, że nie wolno pawi, bo wiesz, nie, nie twoje.
No, bo nie ma licencji, paw.
Jeszcze z tyłu.
A, bo jest pawica obok.
A teraz dup, a teraz dupką się wrócił.
Dobra, zrób zdjęcie.
Halo. Obudź się. Ale ładne, piękne.
Gdzie dupko? No,
Mi się podoba.
Ej, zrób tam pokaż. Pokazałeś?
Się słodziak.
O, i jest słodziak.
A ten kotek.
Ojej.
Ojej.
O!
Słodziaczek. Nie, nie obudził się.
Tam jest jeszcze jeden.
O, obudził się.
Tam, tu jest i tu jest.
No, królewski ptak.
I uwaga, są motyle za nami.
Zdjęcia. Tak blisko.
O, zobacz, to jest ta pełna latarka.
Zaraz dziubnie was. On chwali się.
Tak.
Się chwali.
To są chyba samice, co nie?
Zobacz,
Te
Tak,
małego
niemniej kolorowe.
tak.
latarniczki. No tak.
Zawsze samiczki są brzydsze.
Ej.
Ale na szczęście u ludzi jest odwrotnie.
Tia, jasne.
Tak. Nie, zobacz.
Połowić głowę. A.
Tamten ma taką niebieską szyję
Cudo.
No.
całą. No i połowę głowy.
No faceci to takie są. Stroi piórka.
No. Jest salon.
Haniu, tobie nie jest za ciepło?
Ja!
Nie?
Nie? Okej.
Bawisz się w Zuzię?
Ja jestem...
Tak.
<laughs> Ja
Nie.
A to kto?
jestem tylko Asia!
Asia?
Tak.
Asia moja.
Nie, nie, mnie nie nagrywaj tylko. Te kwiatki.
I jest i Bobo.
Jestem Lena.
Tak. Zaraz się wywalicie.
Jest...
Czekajcie, co zrobić?
Cześć, pokaż te kwiatki.
No piękne kwiatki, no.
No piękne. Podobają mi się. O, i zobacz takie.
O. Gości. Fontanną, tak? Idziemy nad fontanną, chodź.
No hej siostra. No, no bo mamusia prosiła, aby zadzwonić, bo u nas jest, to znaczy w Kowalowej jest awaria telefonii komórkowej. No i po, poza zasięgiem była i no i jak Sasza przyjechał, no to on miał jakiś zasięg, no to dzwoniła z jego telefonu, żeby poinformować, że wszystko jest okej. Nie, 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 wszystko jest okej. No. Wiesz co, my jesteśmy w tej chwili w takim pięknym miejscu. To jest Muzeum, e, Muzeum Zamoyskich. E, jest to Pałac e, Zamoyskich. No i powiem ci, że robi naprawdę wrażenie. Nie dosyć, że pałac jest piękny i darmowy dzisiaj, także z tego się cieszymy. E, natomiast... <laughs> Aha, no, no właśnie, no. No, ale tutaj ogrody są przepiękne, nie? Także, także no... Tak, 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 dokładnie. No, a ty w, a ty w pracy? No tak, no poza tym ktoś musi pracować, żeby ktoś mógł odpoczywać.
O matko jedyna, to co ty zrobisz z tymi dniami? No, no musisz przyjechać do nas. A, no to dobrze, okej, to się cieszę. No tak, no tak, no tak. No dobrze, okej. Dobrze. No to trzymaj się, siostra. No to spoko.
A my też jesteśmy obiektem zakazanym.
Licencję mam wykupioną.
Za zakazany, zakazany owoc, a tu.
O.
Misia kameruj. Tatuś, misia kameruj. Miś.
Jakiego misia?
Tutaj jest misia. <laughs> Mamo.
A, fajnie.
Pada deszcz czy co?
Nie.
O.
Dobrze, chodź, idziemy.
O, pracy tu wiele jest.
Taki żałta.
Żeby utrzymać to, to faktycznie.
No ciekawe, jak tutaj koszą, czy tu przykoszają, czy ktoś robot chodzi?
No tutaj chyba robot nie wiem.
No nie, zobacz, równo chyba.
Nie, chyba ręcznie, nie? Koszą. Chociaż tu jakaś taka stacja jest jakby, nie?
Nie, to jest y, podlewanie.
Nawodnienie. Mhm.
No i tak co? Ale nie no, to jest za dużo robotów tutaj.
Tylko kosiarka.
Kwiatki na samym środku też tak.
Ja nie kop tego, bo znowu but rozwalisz.
Roz, Co, o co chodzi z tym historycznym? To była Malmis.
Co?
Że co, że to kiedyś tutaj też?
No jakieś stare odmiany chyba.
El Toro.
Jakieś stare odmiany.
Może taki, a angielska to jest tym razem. Ej, ale one są ładne.
No to ładnie.
Ale różni wszystko.
Nie,
Masz picie?
Syny! Czekajcie!
Dobra, nie zgubię się przecież.
Pozbiorę cię.
Tego.
Ej.
No to masz małe.
Może...
Asia, wstań z tej ziemi, rybko, całe buty będą zaraz zawalone. Weź ty trochę się ogarnij. Nie jesteś tak.
Ładne kwiatuszki. Otwórz oczy.
Oczy.
Zbieraj się, a nie śmiej. Otwórz oczy. Zabieraj mnie w kulę.
Nie.
O motyla, Lila! Tak, pod moją nogą jest, zabijam go.
Nie wyniosę go. Co ty, Asia, ściemniasz? Na co
Naprawdę mam.
Jak dzisiaj się ubrała?
Co robisz, tatuś?
Patrzcie już to. Nie chciała, tak chciała.
Co robisz? Tu jest, zobacz, zobacz.
Ja mogę przecież, nie wiem, wyciągnąć.
O.
Tak.
Tę koszulkę.
Wyciągnij koszulkę z tego.
Wyglądasz brzydko.
Wyciągnij koszulkę po prostu, okej?
Bez tego też. Tatuś, tatuś, tatuś nie oszalał?
Już lepiej, o wiele lepiej.
Tatuś ten, e, filmuje bied...
To jest taka przebitka, jak rozwila- roz, rozwalam się to.
Tatuś, tatuś filmował biednego doktorka.
Chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć.
Gdzie?
Lila, Biedronka.
Uwaga, doktorek!
Tu.
Jak wyjdziesz, to też wyjdziesz.
Zapraszam troszeczkę w moją stronę.
Prezentacyjna klatka schodowa. W tysiąc dziewięćsetnym roku drewniane schody z czasów bielińskich zastąpiono marmurowymi, a ściany, wcześniej wyłożone dębową boazerią, wypełniono gabinet hrabiego Konstantego Zamoyskiego. Konstanty Zamoyski na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku rozbudował swoją rezydencję. Pojawiły się nowe budynki, kaplica, teatralnia i oficyna północna, a do pałacu dobudowano dwie wieże, portyk i tarasy. We wnętrzach ułożono dwubarwne dębowe parkiety i umieszczono wysokiej klasy meble, instrumenty muzyczne, rzeźby i zegary. Na ścianach zawieszono jednotaflowe lustra i obrazy z kolekcji liczącej około tysiąca płócien. Większość z nich stanowiły kopie portretów.
Taki dzisiejszy termofor. Dwa stoliczki śniadaniowe. Ten obrotowy w blatach to jest niemy kelner. Hrabia mógł się sam obsłużyć. Malutka szafeczka za łóżkiem służyła do przechowywania i suszenia cygar.
Sypialnia hrabiego Konstantego Zamoyskiego. W sypialni pana domu znajdują się wizerunki najbliższych mu osób. Po obu stronach łóżka wiszą portrety jego rodziców, Jana Zamoyskiego i Anny z Mycielskich. Duży portret obok pieca przedstawia babcię Konstantego. Z całości dopełniają stylowe meble i kącik łazienkowy z porcelanowym kompletem toaletowym. Większej wygodzie mieszkańców służyło sześć pałacowych łazienek, urządzonych około tysiąc dziewięćsetnego roku po założeniu sieci wodno-kanalizacyjnej przez warszawską firmę Sikorski.
Się schowała.
Taki wychodek. O, drukarka.
Salon mały i sypialnia hrabiny. W małym pokoju przylegającym do sypialni hrabiny znajdowała się dawniej domowa kaplica. Gdy Konstanty Zamoyski wybudował kaplicę obok pałacu, pomieszczenie to zostało włączone do apartamentów pani domu. W latach trzydziestych dwudziestego wieku pełniło funkcję pokoju dziecinnego. Przy oknie ustawiono włoski piano melodikon, dziewiętnastowieczny instrument muzyczny, który mechanicznie odtwarza melodie zapisane na perforowanych papierowych taśmach. Sypialnię błękitną zajmowała najpierw Aniela, żona Konstantego, później Maria, żona drugiego ordynata, a od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pokój ten zamieszkiwali Jadwiga i Aleksander Zamoyscy. Przy małych drzwiach znajduje się niewielki portret Jadwigi Zamojskiej, ostatniej właścicielki Kozłówki. Największy obraz w tym pomieszczeniu przedstawia Stanisława i Zofię Zamoyskich z sześciorgiem starszych dzieci. Miniatura pięknej Zofii, babci Konstantego, umieszczona jest również na zegarze stojącym na białym marmurowym kominku.
Tutaj obok mnie na zegarze.
W sypialni kolejnych pań na Kozłówce nie mogło zabraknąć.
No, jakie pokój. Kierpce.
Ton czerwony. To najbardziej reprezentacyjne i największe pomieszczenie w pałacu. Ma sto czternaście metrów kwadratowych powierzchni i prawie dziewięć metrów wysokości. Zgromadzone tu przez Konstantego Zamoyskiego portrety i obrazy historyczne miały służyć pokrzepieniu serc w czasach zaborów i narodowej niewoli. Wizerunki polskich królów i hetmanów przywoływały czasy dawnej świetności Rzeczypospolitej. Dwie największe kompozycje poświęcone są wybitnemu hetmanowi Janowi Karolowi Chodkiewiczowi. Po lewej pożegnanie Chodkiewicza z żoną Anną przed wyprawą chocimską w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku, namalowane przez Józefa Oleszkiewicza.
Biały. W tym mniejszym i bardziej kameralnym salonie przed porą obiadu i kolacji wspólnie czekano, aby w ustalonym porządku przejść do jadalni.
Jadalnia na partasie.
Po skończonych posiłkach tutaj też odbywały się spotkania i rozmowy towarzyskie. Tu podawano kawę, herbatę i słodycze. W przeszklonych witrynach znajduje się porcelana z różnych wytwórni europejskich, między innymi wyroby manufaktury w Miśni, na przykład ciemnoniebieska filiżanka do czekolady z przykrywką czy
Po zrobieniu tych piecy hrabia Konstanty kazał zniszczyć matrycę, żeby drugi taki sam nie powstał. Obecnie we wszystkich piecach montowane są teraz grzałki elektryczne i zimą muzeum jest ogrzewane właśnie tymi piecami. Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę na zegary. Zegary w pałacu w większości poprawnie wskazują czas, a ten na tyle jest ciekawy, że te wszystkie czerwone elementy to spreparowana skorupa żółwia. Za drzwiami telefon na korbkę, na komodzie między oknami maszyna do pisania firmy Underwood i mamy tam dwie fotografie zbiorowe. Ta kolorowa jest z dwa tysiące dwunastego roku. Zamoyscy odwiedzili Kozłówkę, zobaczyli fotografię swoich przodków. Proszę zwrócić uwagę, że tak samo się ustawili na tym samym tarasie. Jesteśmy w sypialni. Tutaj proszę spojrzeć do wnęki sypialnianej na meble. Meble wykonane są z czeczoty topolowej. Czeczota topolowa jest to choroba drzewa. Gałązki nie wyrastają na zewnątrz, tylko wrastają do środka. I stąd mamy takie ciekawe ułożenie słoi, takie śpiące pączki. Nad łóżkiem kanopium, czyli taka ozdoba, szable, pistolety.
O no.
W korytarzyku po prawej stronie proszę spojrzeć na portret ostatniej właścicielki, to jest Jadwiga z trójką najstarszych dzieci. Czwarte dziecko urodziło się na emigracji w Kanadzie w latach pięćdziesiątych, Szymka Zamojska, a ten chłopiec z pieskiem to jest ten pan w jasnym garniturze, co pokazywałam na tej fotografii wcześniej, Andrzej Zamojski.
Córeczko, nie wychylaj się.
Nie należała pałacu do przeznaczenia, wykonana przez
O, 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 o.
Mm.
piękny obrazek.
No, zostaw z kolekcjami jest ładne.
I osiemnastego wieku wypełnione porcelaną i srebrami z różnych wytwórni europejskich. Stół zastawiony francuskim serwisem obiadowym z herbem Zamoyskich, kryształami i srebrami jest nakryty dla czterech osób, ale po rozłożeniu może przy nim usiąść ponad dwudziestu biesiadników. Na bufecie zaprezentowane zostały osiemnastowieczne półmiski z wytwórni w Korcu, miśnieńskie patery, chińskie naczynia na imbir oraz fragment pięknego serwisu. Biblioteka. Biblioteka została urządzona w stylu angielskim. Pod ścianami stanęły przeszklone dębowe szafy ozdobione herbami Filawa Potockich i Jelita Zamoyskich. Księgozbiór liczy obecnie siedem tysięcy dziewięćset książek w trzynastu językach. Wśród nich znajduje się sześćset dwadzieścia starożytnych.
Tu mieliśmy wejść do mistrza według Michała Anioła. I pod oknem fotel z bluzką. Jest to fotel ogrodowy, to jest taka ogrodowy.
Jestem, jestem.